czwartego października w Społecznej Akademii Nauk w Bełchatowie uroczyście rozpoczęto nowy rok akademicki. Wykład inauguracyjny pod tytułem Polska polityka obronna wygłosił profesor doktor habilitowany Stefan Niesiołowski.
To właśnie teraz jest sezon tych, są inauguracje na wielu uczelniach. Prawie zawsze gdzieś jestem i, i wygłaszam jakiś inauguracyjny wykład, to już tradycyjnie. Początek października to jest czas, kiedy ja jestem na uczelniach.
W roku akademickim dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym po kilku latach nieobecności do Bełchatowa wracają studia dzienne. Na początek tylko na kierunku resocjalizacja z profilaktyką społeczną i prewencją kryminalną, jednak władze Społecznej Akademii Nauk nie wykluczają rozszerzenia oferty studiów w trybie dziennym.
Kryminalną. Jest to kierunek, który jest przeznaczony dla służb mundurowych, bo to nie tylko dla policjantów, właściwie dla wszystkich tych, którzy dbają o porządek i bezpieczeństwo szeroko pojęte. I jest to kierunek oparty na, o pedagogikę, jak powiedziałem, właśnie dlatego, żeby nauczyć tych, te osoby pracować przede wszystkim z ludźmi, ponieważ dbanie o porządek i o bezpieczeństwo to jest przecież praca z ludźmi, z bardzo różnymi ludźmi, zarówno z ludźmi, którzy są wykluczeni, z, z ludźmi ze środowisk patologicznych, zagrożonych, ale również każdych innych. I tego ci ludzie mm, muszą się nauczyć i mają właśnie okazję nauczyć się w naszej uczelni.
Zadowolenia z powrotu studiów dziennych do Bełchatowa nie kryją przedstawiciele władz samorządowych.
Zawsze, zawsze zależało nam na tym, aby utrzymać, aby kontynuować studia dzienne, bo one dają poczucie codziennego życia studenckiego, codziennego funkcjonowania w realiach studiów akademickich i myślę, że jest to taki dobry zaczyn do tego, aby myśleć o perspektywie nowych kierunków, nowego rozdania o charakterze propozycji ze strony Społecznej Akademii Nauk, która no niewątpliwie na stałe wpisała się w rzeczywistość Bełchatowa.
Społeczna Akademia Nauk rozwija się sukcesywnie, bardzo systemowo i bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj gościć studentów dziennych już w Bełchatowie. I życzę uczelni tego, żeby długie lata trwała tutaj ze studiami dziennymi, żeby się rozwijała w kolejnych kierunkach kształcenia, bo widać, młodzi, młodzi ludzie mają potrzebę studiowania blisko miejsca zamieszkania. Wierzą, że ta uczelnia, ja też jestem przekonany, że ta uczelnia da im takie wykształcenie, że pozwoli być konkurencyjnym na rynku pracy.
Chcieliśmy, żeby Bełchatów nie był również kojarzony z miastem, gdzie rozwijają się uczelnie o kierunkach w charakterze w trybie zaocznym czy wieczorowym. Chcielibyśmy, żeby były to również studia dzienne i to się właśnie w tej chwili dzieje. Ja jestem bardzo zadowolony, trzeba taką inicjatywę wspierać i myślę, że no, W ciągu najbliższych lat tych kierunków, które będą również dzienne w tej uczelni, będzie rozwijało się więcej.
W konsultacjach dotyczących programu studiów pierwszego stopnia na kierunku resocjalizacja udział wzięli między innymi przedstawiciele Komendy Powiatowej Policji w Bełchatowie.
W związku z tym, że specjalizacja jest bliska policji, to również w znacznej mierze była przedmiotem dyskusji, dywagacji, tak aby maksymalnie, oczywiście w granicach, które zostały określone normą, przybliżyć te zagadnienia aktualnym studentom. Wydaje mi się, że to się udało. Oczywiście chcę powiedzieć, że również jesteśmy otwarci na modyfikacje. Jeśli pojawią się takie sytuacje, które będą wymagały ingerencji, to jesteśmy na tyle elastyczni, żeby móc te treści również uwzględnić w programie i siatce kształcenia.
Podczas inauguracji roku akademickiego dokonano immatrykulacji studentów pierwszego roku. Uroczystość uświetnił chór pod kierownictwem Arkadiusza Kruka, który wykonał między innymi tradycyjną pieśń studencką Gaudeamus Igitur.